To wszystko tak szybko się dzieje, że ja nie nadążam. Nie nadążam, siedzę sobie, mówię, dobrze, przeczytam, zobaczę, co się dzieje. Tym bardziej jest weekend, a na weekend najlepsze są smaczne kąski. Zostało 5 dni do, że tak powiem, oddania Pałacu Prezydenckiego prezydentowi Andrzejowi Dudzie, naszemu nowemu prezydentowi elektowi, Karolowi Nawrockiemu. Zostało 5 dni. No i w te 5 dni jakby popuścił lejce nasz prezydent Andrzej Duda i no, troszkę więcej tych rzeczy o sobie mówi. Być może jest to spowodowane tym, że za chwilę będzie promocja jego książki, właściwie już jest, tak? Są dwie w ogóle. Jedna jest autobiografią jego, a druga jest, już nie pamiętam, ktoś napisał tam drugą książkę na temat też prawie jego, tak? Także zapraszam serdecznie i patrzę na to, co robi Andrzej Duda. I otóż Andrzej Duda na serwisie X, kochani, w ogóle do Was kochani, tak mówię, jakbyśmy byli kochaneczkami. No, kto wie, kto wie, życie jest nieprzewidywalne. Karol, och Karol będzie naszym prezydentem. Andrzej Duda, jak pamiętamy, kiedy zaprzysiężał, jeżeli oczywiście interesujecie się tym, kiedy zaprzysiężał Waldemara Żurka na ministra sprawiedliwości, powiedział takie zdanie. Wiele lat udawał sędziego, a tak naprawdę był politykiem. Wreszcie trochę przymuszony, bo prawda jest taka, że twardo się tego domagaliśmy, aby złożył urząd sędziowski. To było jego powiedzenie, a dzisiaj na serwisie X dał taki filmik, w którym już nie będę opisywał tego filmiku, spojrzałem na to, no trochę takie żenua, tak, no z jednej strony jest koronawirus, to ten filmik krążył kiedyś, z drugiej strony jest Podlaski bimber, zwany dalej duchem puszczy, który zabija wszystko. Kto pił ducha puszczy, wie, o czym mówię, duch puszczy miażdży. No to ja już nie piję, ale swego czasu, jak tak, prawda, człowiek siadał do weekendówek, czy tam do grilla i tylko marzył o tym, żeby ktoś ducha puszczy przywiózł. I w związku z tym w jednym rogu stoi koronawirus, a w drugim duch puszczy. No i odchodzący prezydent Andrzej Duda wskazał na koronawirus, że to jest Waldemar Żurek. Słabe. Może to miało być śmieszne, ja tych żartów przez te 10 lat Andrzeja Dudy no nie umiałem zrozumieć. Ja mam ciężki żart, podobno taki, że trzeba mnie zrozumieć, żeby się uśmiać, albo po prostu się śmiać i patrzeć, co miałem na myśli. Więc to jest pierwsza rzecz, która się wydarzyła, jeżeli chodzi o Waldemara Żurka, a druga, która się wydarzyła w środę, w której, i teraz to jest najważniejsze, bo ja miałem o tym nagrać filmik też, ale jakoś tak słabo się czułem, te wszystkie pogrzeby jakieś takie się odbywały na tym świecie, a to Księcia Ciemności, a to Joasi, a to tak wiecie, tak jakoś energetycznie nie czułem, żeby wejść tutaj do was i coś nagrać. Stąd była ta cisza, teraz już to wszystko się uspokoiło.
Te dusze sobie poszły tam, gdzie miały pójść i już mam, że tak powiem, już po robótce, więc mogę tutaj sobie dalej nagrywać. No i w tym samym czasie, kiedy Waldemar Żurek się pokazał i objawił wszystkim, że zwalnia tych sędziów i między innymi prokuratora krajowego Dariusza, przepraszam, mocniej Dariusza Barskiego, tak? Nie generalnego, tylko krajowego, tylko prokuratora Dariusza Barskiego. I teraz uwaga, w związku z tym ten człowiek, ja to tak czekam właściwie, bo ja patrzę na ten cyrk, co się dzieje, wiecie, ja widzę, że to jest rozegrane, że to jest jakaś taka gra mistrzowska, jest ten scenariusz napisany do tej gry, prawda, tutaj był ciężko chory, tu się nagle pojawił, objawienie, w ogóle miał wezwania, mówimy o byłym ministrze sprawiedliwości, panu Ziobrze, który był chory, potem on miał być zaskarżony, mieli mieć na niego dowody na rozdawanie tych pieniędzy, tych pieniędzy dalej nie ma, oskarżeń nie ma. Właściwie oskarżani są tylko jego ludzie, no chyba że pan Ziobro Zbigniew w myśl zasady kraść to trzeba umieć i on po prostu umił to zrobić i tak dalej. No ale dobrze. W środę były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro postawił ministrowi Żurkowi ultimatum, wracając do sprawy prokuratora Dariusza Barskiego. Pozwólcie, bo tak chcę, żeby to było tak, że powiem, profeskę trochę strzelę. Nie, no nie chcę się pomylić, żeby mi ktoś nie powiedział, a znowu się pomyliłeś. Ja się mylę dla was specjalnie, żebyście mi mówili, że się pomyliłem, żeby były wyświetlenia. Generalnie chodzi o to, że wrócił do sprawy prokuratora Dariusza Barskiego, który został odwołany ze stanowiska prokuratora krajowego w okolicznościach kwestionujących przez prezydenta Andrzeja Dudę część prawników i partie opozycyjne. No jakżeżby inaczej, tak? I zastąpił go właśnie Dariusz Korneluk. I co mówi Zbigniew Ziobro? Do piątku, czyli do dzisiaj, do wieczora dajemy panu Żurkowi czas na skontaktowanie się z prokuratorem Dariuszem Barskim. Jest on jednym legalnym prokuratorem krajowym, który obecnie jest w Polsce. Każdy inny, kto się podaje za prokuratora krajowego, jest uzurpatorem. I ten wyraz uzurpator, no. No i oczywiście, jeśli to się nie stanie, no to zaskarżą tam Waldemara Żurka. I teraz, jak ja to usłyszałem w środę, to ja tak siedzę i tak sobie myślę, tak, mój charakter, obserwator życia, do tego prowokator, wodnik, przychodzi typ i mówi, ty masz tak zrobić. No to potrzymaj mi piwo. I ja tego nie zrobię. I co mi zrobisz? Więc tutaj, wiecie, to jest tak, i odniósł się do tego oczywiście Waldemar Żurek, który powiedział takie zdanie, że jak usłyszał to ultimatum, to przypomniał mu się taki film, że ktoś bierze zakładników i chce za to forę pieniędzy, a jak nie i samolot, a jak nie, to coś tam, nie? Czyli szantażuje.
Waldemara Żurka. Do wieczora mamy jeszcze parę godzin, więc zobaczymy, co się wydarzy. Zobaczymy jutro. Przepraszam. Natomiast ta cała sytuacja, która tu się odbywa, tak, z którą tutaj wszyscy niby się śmieją, niby mu każą, niby ma zrobić tak i tak, to jak patrzę na Waldemara Żurka, to odnoszę wrażenie, ja nie wiem, czy wy widzicie, on nie ma uśmiechu na twarzy, nie? On może się uśmiechnie, ale to jest podkowa cały czas w dole, więc tutaj jest tak, jakby on stracił cały zapał, że tak powiem, nie boi się podejmować decyzji. Nie? Kimś takim był swego czasu, było kilku takich polityków, tak? Nie pamiętam nazwiska, patrzcie, wypadło mi, ale było kilku takich polityków, którzy właśnie nie bali się nic powiedzieć. O, Lepper. Lepper był taki, nie? Lepper nie miał uśmiechu na twarzy, nie był manekinem, lalką, tak jak tutaj Matecki, czy inni tam posłowie, którzy chodzą i <laughs> kamińscy, nie kamińscy, nie? Oni się jeszcze uśmiechają, bo oni jeszcze gdzieś tam mają układy i ktoś na kogoś ma papiery. Natomiast tutaj, patrząc na to, wydaje mi się, że już Waldemarowi Żurkowi już jest po prostu, to nie chodzi o zemstę. To chyba chodzi o udowodnienie tego, w jaki sposób oni go potraktowali. On przede wszystkim Zbigniew Ziobro. Jemu się dalej wydaje, to tak narcyzi też postępują w związkach, że wydaje im się, że mogą kontrolować i robić, co chcą z tobą. Że on powie, że cię przestraszy znowu, czyli ja jestem teraz ministrem sprawiedliwości, a ty przychodzisz do mnie i mówisz, ty, ale ty masz tak zrobić, bo jak nie, bo ja cię zaskarżę. Ale przepraszam bardzo, ale jestem ministrem sprawiedliwości. Tym bardziej jestem byłym sędzią, praktykującym sędzią. Więc podejrzewam i mam taką nadzieję, że Waldemar Żurek dokładnie wie i postępuje zgodnie z tym, co miał u siebie na wokandzie, jak zna prawo, bez łamania tej konstytucji, o którą tu wszyscy tak wielce krzyczą, którzy najwięcej nałamali. My znamy to powiedzenie, prawda, że krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje, to jest po pierwsze, a po drugie, ta, która ryczy, to tak naprawdę nic nie wie, a tylko krzyczy. Zresztą na pewno widzicie u siebie osoby tu z duszą, jeżeli doszliście do końca, to do was się zwracam. Osoby z duszą wiedzą i widzą to, że obok jest jakiś świat, do którego nic nie dociera. Kiedy mówisz, że deszcz pada, przepraszam, że ktoś na ciebie pluje, a ktoś mówi, oj, nie, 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 to deszcz pada, tak, jest to też jedno z tych powiedzeń. Mam nadzieję tylko, że Waldemar Żurek teraz dokładnie podejmuje te kroki, które chce podjąć. Najważniejsze dla mnie personalnie, chociaż u mnie jest ciężko, tak, bo ja mam bardzo taki, przez swoje życie, jakie przeszedłem, bardzo swój taki charakter impulsywny, więc najpierw robię, potem myślę i to jest wada, to jest połączenie ADHD, wodnika i tego, co przeszedłem w życiu, żeby mi nie ściskać mnie za gardło i nie mówić, że kłamię czy oszukuję.
Mam nadzieję, że on ma ten spokój, że najpierw przemyśli, a potem zrobi. Zresztą on w każdym wywiadzie mówi takie zdanie, że on nie będzie mówił, co będzie robił, co będzie robione. On najpierw zrobi, a potem powie, co zrobił. Ja myślę, że to jest najpiękniejsze i to jest chyba takie najprawdziwsze. Stąd tyle tych niedomówień w polityce, bo naród jest jaki jest. Nie mówię, że cały. Oczywiście no, wygląda na to, że po wyborach prezydenckich 50% narodu jest jaka jest i woli słuchać tych mrzonek i kłamstw, a dopiero patrzeć na efekty, niż dostać efekty i powiedzieć, słuchajcie, udało nam się, nie? Stąd są te nieprawidłowości w zrozumieniu prowadzenia tych dwóch rządów. Poprzednie rządy PiSu i prezydenta Dudy były takie, że było hurra i wszyscy hurra, nic nie było widać, tak? Ceny rosły, znaczy było widać na przykład 500 plusy, tak? Natomiast nikt nie spojrzał na to, że z 500 plus, które dostał do ręki, tak naprawdę dostał tam 400, bo ta stuwa, no to ta cała inflacja, która szła do góry, tak? A tutaj jest ten rząd, który dużo nie mówi, obserwuje, gdzieś pracuje wewnętrznie, dostaje co dostaje, tak, chociażby od Szymona Hołowni czy od innych tam posłów, senatorów baty, ale nie mówi dużo o tym, co robi. I to jest błąd. Dziękuję za rzecznika rządu. To chciałem powiedzieć, bo to jest bardzo ważne, żeby rzecznik mówił, co się zadziewa i odpowiadał na pytania dziennikarzy, żeby tłamsił trochę tam telewizję Republika teraz w Polsce, czy telewizję Trwam, czy tam Radio Maryja, czy tam Ma Twarz i że taka osoba wychodzi i mówi. Także życzę Waldemarowi Żurkowi tego, żeby posprzątał to, co ma posprzątać. Życzę, aby prawo w Polsce było prawem i żeby sądy działały szybciej i na naszą rzecz, nie wyłącznie na rzecz polityków Prawa i Sprawiedliwości, prawicy czy innych polityków, którzy czują się bezkarni i zachowują się, jak się zachowują. Także tyle na dzisiaj. Jadę nad morze. Pozdrawiam, cześć.